Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałam Wam zaprezentować, jak pięknie zakwitnęły mi grudniki, a raczej bardziej chyba to są dziękczynniki. Jest taka subtelna różnica, jeśli chodzi o wygląd liścia. Zobaczcie, ile tutaj mi pąków nawiązało się na tych trzech roślinach, a w sumie na czterech. I czekam na widowisko, aż się wszystkie otworzą. Będzie na co popatrzeć. A o jakich kolorach kwiatów Wy macie swoje Schlumbergery? Długo szukałam właśnie tego kaktusa o tym kolorze kwiatów i udało mi się w zeszłym roku go zdobyć, tak już pod koniec sezonu. I zobaczcie, jaki ma piękny kolor tego kwiatu. Te płatki są takie pomarańczowe, a znamię słupka i ta gardziej w środku jest taka różowa. No, przepiękny, zachwycający kolor. Bardzo mi się podoba. Tutaj zaś z kolei jest to cutting od, znaczy szczepka od kaktusow Kle i tam nawet widzieliście, u góry jest owoc i inna szczepka chyba będzie o różowym kolorze kwiat. A tutaj w zeszłym roku posadziłam do jednej doniczki dwa o różnych kolorach kwiatów, zresztą jak tutaj widzicie. I tu śmiesznie wygląda, bo nowy liść się tworzy już z nawiązanym pąkiem. No ciekawe, czy faktycznie ten pąk coś urośnie. I taki zestaw kolorystyczny tutaj mamy. Przepiękną taką lekką czerwień. A drugi to właśnie taki blady róż, biało-blady róż, też przepiękny kolor. I już ostatnia roślina. Tu mamy o bardziej czerwonym kolorze kwiata. Spróbuję później też zapylić, czyli z jednego koloru wziąć trochę pyłku i przenieść na słupek do drugiego. Zobaczymy, czy mi się uda. No ja jestem zachwycona tymi kolorami. Dajcie mi znać w komentarzu, jak Wam się podobały, który kolor najbardziej. I dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia do następnego razu. Pa!